Hej, to Ushi, witajcie na moim kanale. Dziś chciałam Was zaprosić na bardzo prosty i szybki tutorial na pełnym uroku walentynki. Główną ozdobą, oprócz kolorowanych odbitek stempli, będzie tuszowane tło w stylu bokeh. Zapraszam na film. Aby przygotować takie tło, będą mi potrzebne maski, albo gotowe, albo przygotowane samodzielnie. Najprościej oczywiście zrobić to za pomocą wykrojników. W cienkim papierze albo w cienkiej folii wycinam potrzebne mi kształty, w tym przypadku oczywiście serduszka. Zrobiłam to celowo w pewnych odstępach od siebie, żebym przypadkiem przykładając jedno z serduszek i tuszując niechcący nie wytuszowała sobie drugiego w tym miejscu, w którym go nie potrzebuję. Równie dobrze możemy właśnie użyć zwykłego papieru, to taka jednorazowa wtedy będzie maska. Jeśli użyjemy folii, możemy oczywiście użyć jej wielokrotnie. Przy czym wycinając folii e, trzeba przewałkować przez maszynkę to przynajmniej z pięć sześć razy, żeby nam ładnie to wypadło, przynajmniej w mojej maszynce. Skoro to walentynki, postanowiłam zaszaleć z kolorem różowym. E, proponuję wziąć przynajmniej dwa odcienie wybranego koloru. Wtedy tło będzie bardziej urozmaicone i ciekawe. I tuszuję. Robię to w najprostszy możliwy sposób, czyli po prostu przykładam sobie w różnych miejscach swobodnie wycięte kształty. Warto, żeby gdzieniegdzie serduszka na siebie zachodziły, gdzieniegdzie były tuż obok. Różnicuję ich wielkość i kolor. Przyciemniam je też delikatnie z jednej strony. W ten sposób pokrywam całą powierzchnię mojego panelu. Panel jest gotowy. W drugim panelu postąpię troszkę inaczej, ponieważ najpierw pokryję go tłem, a potem będę rozjaśniać.
Zamierzam tu uzyskać taki efekt ombre, czyli kolor przechodzącego od ciemniejszego do jaśniejszego, dlatego tu również przydadzą mi się dwa odcienie tuszu. Do naniesienia mm, serduszek użyję oczywiście tuszu białego, ale nie tylko, bo i tego jaśniejszego różowego, który będzie się ładnie odznaczał na tym ciemniejszym różu, ponieważ tusze Oxide na przykład, których użyję, mają całkiem niezłe krycie. Oczywiście tusz biały po wschnięciu znacznie zblednie, ale nadal będzie widoczny. Już jest różnica między dotuszowanym chwilę wcześniej i teraz. Widzicie, różowy tusz też odznacza się na ciemniejszym różu. Ponieważ, jak mówiłam, oxidy są lekko kryjącymi tuszami.
No jeszcze dołożę kilka mniejszych serduszek. I w zasadzie tu również jest gotowe. Przy okazji zwrócę Waszą uwagę na pewną ciekawostkę. Osoby, które gromadzą sobie paletę tuszów Distress Oxide, zapewne zauważyły, że wśród nich nie ma tuszu białego. Jest to spowodowane tym, że tusz biały już się pojawił wśród distressów, jeszcze wśród tych zwykłych. Jest to odcień Picket Fence i on nie jest zwykłym y, takim distressem wodnym, tak jak inny, ale jest tak samo tuszem tego typu bardziej co właśnie oxidy, ponieważ on jest lekko kryjący. Stąd też właśnie brak białego tuszu w zwykłej palecie oksydów. Moje tła są już praktycznie gotowe. Muszę tylko je lekko podsuszyć, zwłaszcza ten pigmentowy tusz biały muszę podsuszyć, żeby na pewno mi się nie rozmazał. Nakleić na bazę, dodam napis, jakąś ozdobę niedużą. Kartki będą gotowe. Podeschnięte i przycięte do rozmiaru kartki panele będę teraz ozdabiać najpierw napisami. Przygotowałam sobie tutaj dwa nieduże napisy. Gotowe, mogę nalepić na bazę i ozdobić. Więc postanowiłam jeszcze dodatkowo ozdobić ten napis bezbarwnym pudrem do embossingu, dlatego najpierw lekko pudruję powder toolem i tuszuję, nie przesuwając stempla, tuszem Versamark.
I oczywiście posypuję pudrem. Strzepuję nadmiar i roztapiam puder na grzebińcu. Gotowe, mogę teraz przymocować panel do bazy i ozdobić do końca obie moje kartki. Zazwyczaj panele podklejam albo pianką, albo birmatą, zależy co mam pod ręką. Jeśli chodzi o piankę, żeby nie mieć problemu z ładnym ustawieniem panelu względem bazy, robię to w ten sposób, że każdy z tych pasków leciutko tylko odklejam początek. Na środku paski oczywiście odklejam w całości i smaruję je w całości klejem. Dzięki temu taśma od razu nie przyklei mi się w całości do panelu, tylko będę mogła ewentualnie delikatnie skorygować położenie panelu względem krawędzi bazy. Dopiero kiedy mam pewność, że panel jest ułożony prawidłowo, po prostu chwytam za te wąsiki wystające, wyciągam i panel jest umocowany, nic się nie przesunęło. Ozdabiać będę odbitkami pokolorowanymi stempli, ale zwykle robię tak, że po prostu odbijam sobie raz na jakiś czas trochę różnych stempli, kiedy mam czas i chęci sobie po prostu koloruję, a potem kiedy chcę jakąś pracę ozdobić, już mam ją, już mam takie elementy gotowe. Ja zaplanowałam sobie tutaj taką parkę, a na tym panelu będą takie dwa reniferki. Po prostu je przykleję na dystansie cieniutkim i to wszystko. Prace będą gotowe. Również dla pewności lekko smaruję klejem, ale także po to, żeby właśnie móc ewentualnie delikatnie przesunąć.
Jedna kartka gotowa, drugą zdobię w identyczny sposób. I to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten krótki tutorial i na coś Wam się przyda. Jeśli tak, to oczywiście zachęcam, żeby dać łapkę w górę, zasubskrybować mój kanał i oczywiście zachęcam do oglądania kolejnych filmów. Mam nadzieję, że jeszcze nie raz będziecie gośćmi u mnie na kanale. Do zobaczenia. Cześć!